Witajcie, młodzi badacze starożytności. Dzisiaj zabiorę Was w podróż do starożytnego Egiptu, krainy piramid, faraonów i tajemniczych bogów. Opowiem Wam o najpotężniejszym egipskim bogu, Ra, bogu słońca. Wyobraźcie sobie teraz pustynię, upał, palące słońce nad głową. Dla starożytnych Egipcjan słońce było najważniejszą rzeczą na świecie. Bez niego nic by nie rosło, byłoby ciemno i zimno. Dlatego wierzyli, że słońce to nie jest zwykła gwiazda, ale potężny Bóg, Bóg Ra. Ale kim dokładnie on był i co robił każdego dnia, to jest fascynująca historia, a zatem posłuchajcie. Na samym początku, gdy jeszcze nic nie istniało, był tylko Nun, pierwotny ocean chaosu. Wszystko było ciemne, zimne i puste. Nic się nie działo, nic nie żyło. Ale z tego oceanu chaosu wynurzył się pierwszy wzgórek ziemi i na tym wzgórku pojawił się Ra. Sam się stworzył. Niektórzy mówią, że się wykluł z jajka, inni, że wyłonił się z kwiatu lotosu, jeszcze inni, że sam siebie nazwał i tym sposobem powołał do istnienia. Ra był piękny i potężny. Miał ciało człowieka, ale głowę sokoła. Na głowie nosił wielką, błyszczącą tarczę. To było słońce. Czasem też wyobrażano go sobie jako olbrzymiego skarabeusza, no to takiego chrząszcza, lub jako starszego człowieka z brodą. Gdy Ra pojawił się od razu, zrobiło się jasno i ciepło. Jego pierwsze słowa stworzyły świat. Powiedział Szu i powstało powietrze. Powiedział Tefunut i powstała wilgoć. Te dwa bóstwa stworzyły Geba, boga ziemi, i Nut, boginię nieba. A potem Ra stworzył ludzi. Jak? Cóż, to dziwna historia.
Ale co
Co Ra robił każdego dnia? To najciekawsza część. Każdego ranka o świcie Ra wsiadał do swojej magicznej łodzi zwanej Mandżet, łodzi milionów lat. To była największa łódź, świeciła złotem, miała magiczne wiosła i mogła płynąć przez niebo jak przez rzekę. I wyruszył w podróż przez niebo, od wschodu do zachodu, przez cały dzień. To dlatego słońce wschodzi na zachodzie i zachodzi na zachodzie. Ale Ra nie podróżował sam. Towarzyszyli mu inni bogowie. Tot, mądry bóg z głową ibisa, który był jako nawigator. Mat, bogini prawdy i sprawiedliwości, która pilnowała porządku. Set, silny bóg burzy, który bronił łodź i wielu innych. Gdy Ra płynął przez niebo, jego promienie dawały światło i ciepło całemu Egiptowi. Zboże rosło, kwiaty się otwierały, ludzie budzili się i szli do pracy. Wszystko żyło dzięki Ra. Egipcjanie pozdrawiali Ra każdego ranka. Kapłani w świątyniach śpiewali hymny. Witaj Ra, który wstaje na wschodzie. Witaj, który oświetlasz ziemię. Wszystko żyje, gdy na nich spoglądasz.
Ale podróż Ra nie była łatwa. Miał starszego wroga, węża Apepa. Niektórzy mówią na niego Apophis. Apep był gigantycznym wężem chaosu. Był taki wielki, że mógł otoczyć całą ziemię. Był wcieleniem ciemności, zła i zniszczenia. I nienawidził Ra, bo Ra reprezentował światło, porządek i życie. Co noc, gdy Ra kończył swoją podróż przez niebo i zaczynał podróż przez podziemny świat, ale o tym za chwilę, Apep czaił się, żeby go zaatakować. Czasami Apep wypijał wodę z podziemnej rzeki, tworząc ogromny wir, który miał zatrzymać łódź Ra. Czasami owijał się wokół łodzi, próbując ją zmiażdżyć. Czasami hipnotyzował bogów swoim przerażającym spojrzeniem. Zatrzymam cię, Ra, zjem cię i świat pogrąży się w wiecznej ciemności, syczał Apep. Ale Set, silny bóg, stał na dziobie łodzi z włócznią i walczył z Apepem. Czasami przebijał węża, czasami go przepędzał. Inni bogowie pomagali, rzucali zaklęcia, śpiewali magiczne słowa, które osłania, osłabiałyby Apepa. Najstraszniejsze były zaćmienie słońca. Gdy słońce nagle ciemniało w ciągu dnia, Egipcjanie wierzyli, że Apep prawie wygrał. Prawie połknął Ra. Ludzie bili w bębny, krzyczeli, robili hałas, żeby przestraszyć Apepa i mu pomóc Ra się uwolnić. Na szczęście Ra zawsze wygrywał, słońce zawsze wracało, ale każdego dnia była nowa bitwa. Co się działo po zachodzie słońca? Ra nie znikał, rozpoczynał jeszcze bardziej niebezpieczną podróż. Przez Duat, egipski świat podziemny, krainę zmarłych. Ra przesiadał się do innej łodzi, zwanej Mesektet, łodzi wieczoru. Ta łódź mogła płynąć przez podziemną rzekę przez dwanaście godzin nocy. Duat był podzielony na dwanaście części, po jednej dla każdej godziny nocy. W każdej części czekały inne niebezpieczeństwa. W pierwszej godzinie Ra witały duchy zmarłych. Byli szczęśliwi, widząc go. Ra przyszedł, mamy światło nawet w krainie zmarłych, cieszyli się. W drugiej godzinie przepływał obok półjaru, gdzie szczęśliwi zmarli żyli w spokoju, uprawiając wieczorne zbiory. W trzeciej godzinie mijał jezioro ognia, gdzie karani byli źli ludzie. I tak dalej. Każda godzina przynosiła nowe wyzwania. W siódmej godzinie najtrudniej czaił się Apep. To tutaj odbywała się główna bitwa między światłem a ciemnością. Ra, choć zmęczony podziemnej podróży, nie poddawał się. Z pomocą Seta i innych bogów przeganiał Apepa. Magiczne zaklęcia pomagały Ra przetrwać. Cofnij się, Apep, nie masz mocy nad światłem, nie zatrzymasz porządku świata. Ra jest potężniejszy od ciebie. W dwunastej godzinie tuż przed świtem Ra przechodził przez jeszcze jedno miejsce, salę, gdzie władca podziemi, Ozyrys, sądził zmarłych. Ra pozdrawiał Ozyrysa i płynął dalej.
A potem cud. Ra wychodził z podziemnego świata na wschodzie, ale nie jako stary, zmęczony Bóg. Nie, Ra odradzał się jako młody, silny. Hepri, Bóg w postaci skarabeusza. Egipcjanie wierzyli, że każdej nocy Ra umiera jako starzec, a każdego ranka rodzi się na nowo jako dziecko. To symbol wiecznego odradzania się, wiecznego życia. Dlatego skarabeusz był tak ważnym symbolem w Egipcie. Chrząszcz toczący kulkę nawozu przypominał Ra toczącego słońce przez niebo. Gdy Ra pojawił się na wschodzie, cały Egipt się budził. Ptaki zaczynały śpiewać, kwiaty lotosu otwierały płatki, ludzie wychodzili z domów i życie wracało. Słońce wstało, Ra zwyciężył, będzie dobry dzień, mówili Egipcjanie. Ra miał wiele imion, bo w ciągu dnia się zmieniał. Rano jako młody Bóg był Hepri, skarabeusz świeży i pełen energii. W południe w pełni sił był Ra, sokół z tarczą słońca, najjaśniejszy i najpotężniejszy. Wieczorem jako zmęczony starzec był Atum, człowiek gotowy do odpoczynku. Czasami łączono go z innymi bogami. Ra Horakty, Ra połączony z Horusem, sokolim bogiem. Amum Ra, Ra połączony z Amunem, królem bogów w późniejszym okresie. To pokazuje, jak ważny był Ra. Był tak potężny, że inne bóstwa chciały się z nim łączyć. Wiecie, co było naprawdę ciekawe? Faraonowie, władcy Egiptu, wierzyli, że są synami Ra. Tak, dosłownie. Mówili, jestem synem Ra, posłany przez niego, żeby rządzić Egiptem. Dlatego faraonowie mieli w swoich imionach człon Ra. Ramzes znaczy Ra go stworzył. Tutenchamon znaczy żywy obraz Amuna Ra. Gdy faraon umierał, wierzono, że wraca do Ra, jego ojca, na niebo, dlatego budowano piramidy. Były jak drabiny albo schodki dla duszy faraona, żeby mógł wspiąć się do słońca. Jest jeszcze jedna fascynująca historia o Ra. Gdy Ra był już bardzo stary i rządził ziemią, bogini Izyda, bardzo mądra i przebiegła, postanowiła poznać jego sekretne, prawdziwe imię, bo w Egipcie wierzono, że kto zna prawdziwe imię kogoś, ma nad nim władzę. Izyda zebrała trochę śliny starego Ra, bo się już ślinił jako starzec, i zmieszała ją z ziemią, tworząc magicznego węża. Wąż ukąsił Ra. Ała! Krzyknął Ra. Co to? Coś mnie ukuło! Nigdy nie czułem takiego bólu! Wszyscy bogowie przybiegli mu pomóc, ale nikt nie wiedział, co robić. Trucizna rozchodziła się po ciele Ra. Wtedy przyszła Izyda. Mogę cię uleczyć, Ra, ale musisz mi powiedzieć swoje prawdziwe, sekretne imię. Ra próbował się wykręcić, wymieniając swoje znane imiona. Jestem Hepri o świcie, Ra w południe, Atum wieczorem. Nie, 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 mówiła Izyda. To nie są twoje prawdziwe imiona. Ból był nie do zniesienia. W końcu Ra musiał się poddać. Szepnął Izydzie swoje sekretne, prawdziwe imię, które do dziś nie jest znane, bo było tak potężne, że nie można było go zapisać. Izyda uleczyła Ra, a jednocześnie zdobyła część jego mocy. Od tego czasu była jedną z najpotężniejszych bogiń Egiptu.
Egipcjanie czcili Ra przez tysiące lat, budowali mu wspaniałe świątynie. Najważniejsza była w Heliopolis, co znaczy miasto słońca po grecku. Każdego ranka kapłani odprawiali specjalny rytuał, otwierali drzwi świątyni o świcie, śpiewali hymny, składali ofiary z jedzenia, okadzili posąg Ra kadzidłem, budzili Boga na nowy dzień. Wierzyli, że te rytuały pomagają Ra w jego codziennej podróży. Jeśli kapłani zaniedbaliby rytuały, Ra mógłby nie mieć siły walczyć z Apepem. Dzisiaj po tysiącach lat już nie czczą Ra w świątyniach, ale jego historia przetrwała. Możemy o nim czytać w starożytnych hieroglifach, widzieć jego obrazy na ścianach grobowców, podziwiać jego posągi w muzeach. A każdego dnia, gdy wschodzi słońce, możecie pomyśleć o Ra i jego niesamowitej podróży przez niebo i podziemia. Bo chociaż dzisiaj wiemy, że słońce to gwiazda, a dzień i noc powstają przez obrót ziemi, ta starożytna historia jest wciąż piękna i fascynująca. Ra uczy nas, że światło zawsze wygrywa z ciemnością, że każdy dzień to nowa szansa, nowe narodziny. I że nawet gdy jest ciemno, jak w nocy, możemy mieć nadzieję, że słońce wróci rano. A może kiedyś pojedziecie do Egiptu i zobaczycie świątynię, gdzie dawno temu czczono Ra? Zobaczycie hieroglify opowiadające jego historię. To byłaby niezapomniana przygoda. Do zobaczenia w następnej mitologicznej podróży, mali badacze starożytności. Cześć!